YouTube Short było piętnastego czerwca rok temu i on wstawił screen na Instastory. Ja wam pokażę to screeny. dwudziestego października, czyli czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Cztery miesiące później, cztery miesiące później chłop się pyta, jakie mi pieniądze pożyczył, gdzie wcześniej na tej grupie, mieliśmy grupę YouTube Short, ja wspomniałem o tych pieniądzach, to on powiedział do mnie coś w stylu, że ty się kurwa ciesz, że, że w ogóle tyle dostałeś, bo powinieneś dostać siedemset złotych i się cieszyć, że w ogóle coś dostałeś, nie? Tak mnie kurwa jak śmiecia traktował, dlatego chuj mu do dupy. I on dokładnie pożyczył ode mnie kurwa śmieszną sumę, no bo powiem wam wprost, no sto, sto dwadzieścia złotych. Ja miałem w dupie te pieniądze, bo no wierzcie mi, że jestem gościem, który nikomu nie żałuje i tak dalej. Tylko że no... Poczekajcie, bo tam Krycha odpala, odpalił.
Nie, właśnie, właśnie nie mogę, nie mogę dodać w ogóle tego, ty.
Poczekaj, dasz, dasz mi się tylko wypowiedzieć?
No mów, mów.
No. I, i nie będę się pro, prosił po prostu, wyjebane mam na, na to, nie? I to był tylko pretekst, żeby, żeby coś tego. On tutaj... Mm, ja mu odpisałem, że nie pożyczyłeś pieniędzy na YouTube Short i on mi odpisał, że jakie pieniądze pożyczyłem, ile dokładniej na co? Że jeżeli pożyczałem pieniądze, to ci oddam. Tak, tylko że na początku powiedział, że mi ich nie odda, a kilka miesięcy później to ja mam wyjebane na te sto dwadzieścia złotych i po prostu niech sobie je w dupę wsadzi i tyle, nie? To mam na, to mam na myśli. Ja się w ogóle wspomniałem o tych pieniądzach, bo chłop gada, że gdyby nie on, to nie miałbym yy, za co jeść, kurwa, nie? Także to już w ogóle popłynęło, a zaraz mówi, że, że on mi w portfel nie zagląda. No ale dobra, jebać już tą... Także tutaj kolejna rzecz jest wyjaśniona.